Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, czternasta zero zero. Zaczynamy. Proszę Państwa, tajemnica dziennikarska, klauzula poufności w relacjach dziennikarz, inny dziennikarz czy informator jest pewną świętością, której należy zawsze dochować. Nawet jeżeli dochodzi do jakiegoś dysonansu pomiędzy osobami, to pewnych spraw się po prostu, pewnych tematów, informacji się nie ujawnia, ponieważ są objęte klauzulą poufności. Stąd w środowisku dziennikarskim, dziennikarskim, co podkreślam, jeżeli jakaś informacja ma pozostać niejawna, pozostaje niejawna, ale nie w świecie media workerów. Proszę Państwa, w zasadzie to, co się wydarzyło wczoraj, przedwczoraj i wczoraj, powinno mieć bardzo poważne konsekwencje dla pracownika Wirtualnej Polski Szymona Jadczaka. Krótko mówiąc, powinien zostać dyscyplinarnie zwolniony z pracy. Oczywiście tak się nie stanie ze względów bardziej niż oczywistych, ale co się takiego stało? Otóż, proszę Państwa, jakby na to nie patrzeć, to nastąpiło ujawnienie tajemnicy dziennikarskiej. Zaczęło się wszystko od wpisu Szymona Jadczaka, który napisał czternastego lipca, czyli wczoraj, tak. Mam do was pytanie przy niedzieli. Dlaczego ciągle pytacie mnie, Patryka Słowika czy Dominikę Długosz o branie pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości? I nazywacie nas sprzedajnymi dziennikarzami, suwertami i prostytutkami, chociaż ja w czasie tej afery ujawniałem afery PiS w T V N, a nie pytacie o to samo choćby Mariusza Gierszewskiego, e, prywatnie to jest mąż pani Dominiki Długosz, który pracował w Wirtualnej Polsce w czasie afery Suwarta, Tomasza Lisa, który pełnił w Ringier A, A G, tak, to jest chyba skrót o spółki akcyjnej, oznaczenie profilu to na Twitterze napisu, czyli X, menadżerskie funkcje w czasie, gdy ta firma brała kasę od Ziobry, Bianki Mikołajewskiej, nie mylić z Blanką Mikołajewską, Bianki Mikołajewskiej, która była moją szefową w Wirtualnej Polsce i redagowała moje teksty, albo Jacka Harłukowicza i Janusza Schwertnera, którzy pracują albo pracowali w Onecie, który też brał pieniądze od Ziobry. Potraficie to jakoś wyjaśnić? I w postscriptum dodał, Nie ostatni raz. Zapomniałem o Elizie Michalik. Zaczęła pracować w Onecie krótko po podpisaniu umowy z Ziobrą. Postscriptum dwa. Zapomniałem o Radosławie Grucy, który pracował w Fakcie słynącym z ustawek z politykami PiS. Właściciel tej gazety też brał kasę od Ziobry. Po godzinie, ponieważ nie było takiego zainteresowania, zresztą w zasadzie nie ma zainteresowania wpisami Szymona Jadczaka, takim zainteresowaniem pozytywnym, chyba że negatywnym, dopisał po godzinie dwa oddzielne wpisy. Zapomniałem o Radosławie Grucy, który pracował w Fakcie słynącym z ustawek z politykami PiS. Właściciel tej gazety też brał kasę od Ziobry, konstatuje Jadczak. I następnie dodał kolejny wpis, który jest przedmiotem dzisiejszego materiału. Zapomniałem o Elizie Michalik, która zaczęła pracować w Onecie krótko po podpisaniu umowy z Ziobrą. Tomasz Lis był wtedy naczelnym Newsweeka. Przez cały okres obowiązywania umów podpisanych przez jego firmę z Ziobrą. Czy Lis i Michalik też są prostytutkami? E, Pytał Jadczak. Gdy Eliza Jadczak się żachnęła na takie wpisy, napi- tak z kolei Jadczak odpisał. Ta informacja pochodzi między innymi od ciebie. Możesz nie pamiętać, ale ja doskonale pamiętam to nasze spotkanie w Łazienkach latem dwudziestego drugiego roku. A gdybyś nie pamiętała, służę źródłami. Co do twojego sporu z Ringier Axel Springer Polska o formę zatrudnienia, to z bólem serca, ale jestem po twojej stronie. Na to pani Eliza, Eliza Michalik odpisała. Szymon, nasze spotkanie miało klauzulę poufności, więc super, że informujesz wszystkich na X. Raczej nie jesteś profesjonalistą, któremu można ufać. Co do Onet, dzięki, wezmę to pod uwagę. Proszę Państwa, skomentował to już Tomasz Lis, który napisał tak. Jadczak ujawnia treść prywatnej rozmowy z Elizą Michalik. To gość, który pisał donosy do firm e, ludzi z Twittera, którzy go krytykowali, donosy na swych krytyków. Znacie ich nazwiska i konta. To się nazywa dziennikarstwo. Według mnie to skrzyżowanie Kapusia i S B K. E, proszę Państwa, takie zachowanie mm, laureata nagrody Grand Press kiedyś, bo tak, Szymon Jadczak taką nagrodę otrzymał, e, powoduje, że jest to zawodowe seppuku. To jest coś nie do pomyślenia, aby w ten sposób człowiek, który nazywa siebie dziennikarzem, zachowywał się w stosunku do innych dziennikarzy, tych prawdziwych.
Jak Państwo myślicie, co kieruje Szymonem Jadczakiem? Jak też Państwo pamiętacie, pani Dominika Długosz, która broniła Wirtualnej Polski w jednym z programów z panią Opolską, dobrze sobie przypominam, taka pani z tatuażami, bo to zapamiętam, nazwiska mogę nie dokładnie pamiętać, te tatuaże pamiętam tej pani. Tam doszło do sytuacji, w której pani Dominika wymieni, powiedziała, że sprawa Wirtualnej Polski Suwarta i była wyjaśniana tysiąc siedemset osiemdziesiąt chyba cztery razy, czy, czy coś takiego, jak taką liczbę astronomiczną podała. Ale napisała z kolei wczoraj publicznie, oznaczając pana Jadczaka, by ten nie mieszał jej i jej męża, czyli pana Marcina Gierszewskiego, do swoich wojen na X. Proszę Państwa, Szymon Jadczak jest pracownikiem Wirtualnej Polski. Formalnie pełni funkcję, czy wykonuje zawód dziennikarza. Mam pewnie napisane na umowie, że jest dziennikarzem. Jeszcze sam siebie nazywa dziennikarzem śledczym. Dziennikarze śledczy uzyskują informacje, bywa, że ze źródeł, które absolutnie są objęte klauzulą poufności. To są ich rozmowy na przykład z oficerami służb specjalnych, czy z prokuratorami, czy z sędziami, którzy ujawniają informacje, zastrzegając, że te informacje w takiej formule nie mogą zostać w pełni ujawnione, mogą zostać gdzieś oznaczone w jakimś kontekście, ale jako tak zwana kropka, tak? Czyli na przykład ja rozmawiam z osobą, e, która prosi mnie o zachowanie poufności, przekazuje mi informację, ja chronię źródło. E, Z tych informacji jestem w stanie e, podać powiedzmy jedną, dwie przysłowiowe kropki, po to, by przedstawić Państwu całościowy obraz, który tradycyjnie już Państwo kolorujecie. Tu mamy do czynienia z formą, nie wiem jak to nazwać, to słowo szantaż chyba nie jest odpowiedni, ale jeżeli ktoś przytacza w tekście, a pamiętasz nasze spotkanie w Łazienkach latem tam dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w, i że służy źródłami, czyli co? Czy te źródła to znaczy, że pan Jadczak nagrywał panią Elizę Michalik? Czy daje jej do zrozumienia, bądź sugeruje, że jeżeli będzie się krytycznie o nim wypowiadać publicznie, wyrażać swoje opinie, to on ujawni te źródła, że służy nimi pani Michalik i pisze to publicznie. Proszę Państwa, Nie wiem, co musi się jeszcze wydarzyć, by tak pracodawca Szymona Jadczaka, jak i on sam no, zniknęli z przestrzeni publicznej, bo mamy do czynienia z jakąś, jakimś syndromem oblężonej twierdzy. Za chwilę okaże się, że włączy się w to redaktor naczelny, pan Kapusta, który będzie stawać w obronie Jadczaka, pan jeszcze tam jest pan dyrektor komunikacji, chyba rzecznik prasowy Wirtualnej Polski, pan Siegieda, dyrektor Siegieda. Czyżby oni też stanęli w obronie osoby dziennikarskiej, która szafuje takimi informacjami publicznie, powodując u pani Elizy Michalik dyskomfort. Oczywistym jest, że pani Eliza Michalik, która jest przecież dziennikarką od wielu, wielu, wielu lat, miała kontakt z takim panem Jadczakiem, ale jak sama zaznaczyła, nie łączyły ich żadne więzi koleżeńskie, towarzyskie, no ale to są osoby, które się wszystkie ze sobą znają. Ja dzisiaj też przeczytałem dość niepokojący wpis też byłej pracownicy Wirtualnej Polski, proszę Państwa, skądinąd przecież też i lubianej przez Państwa pani Bianki Mikołajewskiej, która zaatakowała, tak to odbieram, zresztą powiedzcie Państwo sami, jak Wy to też odbieracie, zaatakowała Romana Giertycha. Pan Roman Giertych odniósł się do słów Patryka Słowika, to kumpel Jadczaka. Oni razem, oni razem przygotowali akcję, taką próbę zdeprecjonowania Donalda Tuska przed trzema laty, chcąc wykazać, że ukrywał swój majątek jak Morawiecki. Taki był obraz, miał być tego. Nie udało im się. Obecny premier Donald Tusk wówczas zamieścił nagranie, którym to bardzo szybko wyjaśnił, kompromitując obydwu media workerów. Słowik napisał coś w takim kontekście: przekonuje, przekonał mnie argument pana posła Giertycha, że projekt ustawy Lewicy dotyczący aborcji był źle napisany. Uważam, że ta sprawa jest tak istotna dla wyborców Koalicji Obywatelskiej, że szefostwo partii, że Koalicja Obywatelska powinna zaprezentować własny projekt, którego autorem byłby pan poseł Giertych. To oczywiście pan Słowik się silił na sarkazm.
Słabo ten sarkazm wychodzi, ale wiem, że się uczy. Młody człowiek jeszcze wiele przed nim. Na to pan Giertych skwitował to w ten sposób. Fajny pomysł. Pewnie nikt by już więcej wam żadnych suwartów opłacanych przez Fundusz Sprawiedliwości nie wyciągał. Brzmi jak plan. E, tak ironicznie odrobinę odpisał Roman Giertych. I na to wyskoczyła, jak ten przysłowiowy Filip z Konopi. E, a propos Filipa z Konopi, to kiedyś e, ktoś się mnie zapytał, kiedy ja powiedziałem, że ktoś wyskoczył, skoczył jak Filip z Konopi, a kim ten Filip był? Ja powiedziałem, że sobie zażartowałem, że to był święty Filip z Konopi. Konopia to takie starożytne biblijne miasto. I mój rozmówca mówi, a, wiedząc o tym, że ja kiedyś studiowałem tę teologię, to mówi, mmm, Konopia, okej. Okay. Święty Filip z, z Konopi. Później mu wyjaśniłem, że sobie zażartowałem z nim. No więc nagle wyskoczyła, jak Filip z Konopi, pani Bianka Mikołajewska i przedwczoraj napisała tak. To nie pan wyciągał suwartów, tylko Klauziński, dziennikarz. Jeszcze jako dziennikarz zespołu śledczego Oka. I nie pan ujawnił, na co szły pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości. Fajnie by było, gdyby pan przestał przypisywać sobie pracę dziennikarzy, do której nie przyłożył pan nawet palca. Ale co ma wspólnego projekt umowy Suwarci Fundusz Sprawiedliwości, o którym wspomniał poseł mecenas Giertych, który nie przypisywał sobie żadnych zasług. I nagle pani Bianka tak wyskoczyła. Ostatnio jej teksty no, budzą moje zastanowienie. Nie rozumiem, o co tej pani chodzi. Nerwowa jest i nie służy że agresywna, nerwowa. Może to są jakieś względy osobiste. Natomiast jeżeli chodzi o Jadczaka, drodzy Państwo, to jest to bezdyskusyjny koniec kariery zawodowej tego człowieka, bo nikt z Państwa, nikt z opinii publicznej, kto chciałby na przykład poinformować, co osobiście wątpię, no ale załóżmy, żeby chciał poinformować redakcję Wirtualnej Polski pana Jadczaka, że ma jakiś ciekawy temat, który wymaga pracy dziennikarza śledczego, to no, musiałby w tej sytuacji chyba się dobrze zastanowić, bo kto wie, czy nagle pan Jadczak nie doszedłby do wniosku, że później napisze na Platformie X, a Kowalski to przysłał mi to i to. I Kowalski to nazywa się jeszcze tak i tak, a w ogóle to mieszka tu i tu. No i można czegoś takiego wykluczyć po tym, jak popełnił taki wpis a propos pani Elizy Michalik. Drodzy Państwo, jak Państwo oceniacie taką postawę, takie zachowanie Szymona Jadczaka? Jakie jest Wasze zdanie? Dajcie znać w komentarzach.
które bardzo chętnie bym też przekazał dalej, czy szerzej opublikował, też zadając pytanie publiczne, bardziej retoryczne a propos Szymona Jadczaka, jak długo Wirtualna Polska zamierza taką sytuację tolerować? Bo jeżeli chcą być redakcją z prawdziwego zdarzenia, to powinni się wytłumaczyć jeszcze z tego finansowania, bo nie do końca się wytłumaczyli, związanego z Funduszem Sprawiedliwości i z innymi funduszami, które być może finansowały ich działalność. No i kwestia Szymona Jadczaka. Na razie pan Kapusta milczy, pan Siegieda również. Zobaczymy, jak długo. Drodzy Państwo, to tyle. Ja Państwa serdecznie pozdrawiam. Przypominam, że w najbliższą sobotę robimy live'a. Bym chciał, żeby to już weszło do naszej świeckiej tradycji, by o tej godzinie dwudziestej zamiast takiego standardowego materiału jednak spotkamy się w celu większej integracji ze sobą. Mi będzie niezmiernie miło. Mam nadzieję, że Państwu również. W tym tygodniu pojawi się poza harmonogramem też materiał tylko dla wspierających. Postaram się, by raz w tygodniu pojawił się jakiś materiał właśnie tylko dla, no nie jakiś konkretny, skierowany do Państwa, właśnie dla, tylko dla wspierających, jak mawiają Anglicy, for your eyes only. Drodzy Państwo, dwudziesta zero zero się widzimy, a ja tymczasem się z Państwem pożegnam. Do zobaczenia.